Hej, witam was z tej strony Gala, to jest Long War i nasz drugi sezon, w którym próbujemy powstrzymać obcych. Z każdym odcinkiem uczymy się czegoś nowego. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że zmęczeni żołnierze mogą brać udział w kolejnych misjach. Tego przecież
Wykryto kontakt.
mały zwiadowca. Zwiadowca to raczej nie powinien być dla nas problemem. Tu mamy jednego luteneta, czyli porucznika. Dajmy się wykazać komuś innemu. Myślę, że niech inny pilot sobie poleci.
Atakuję wroga.
No, dajesz.
Zbliżam się do przeciwnika.
No, mały zwiadowca nie był żadnym problemem dla nas. No i mamy małego zwiadowcę, możemy się dać wykazać naszym rekrutom. Okej. Która to jest? Wyborowa, czyli Teresa. Teresę sobie weźmiemy. Weźmy sobie może Sarę jako medyka. Tylko jeżeli Sara jedzie z nami, to musimy jej dać apteczkę. Okej. Ile masz? 61. To weź sobie jeszcze celownik. A, 6 i jesteś szybka, dobra. Tu weźmiemy sobie jeszcze słoneczko, czyli Renatę Ozimek. Gdzie jest Renia Ozimek? Igłowy i błyskowy. No dobra. Tylko wiem, że to cię trochę spowolni, ale weźmy ten cięższy pancerz. Jednak to jest 5 zdrowia. Może ci uratować. Łowcę też bym chciał na tą misję sobie wziąć. Drugiego medyka to niekoniecznie potrzebujemy. Trzeciego medyka tym bardziej. To weźmiemy sobie łowcę. Gdzie jest łowca? O, weźmiemy sobie jeszcze panka i łowcę. Dwóch kolegów z poprzednich odcinków. Dobra. I teraz tak. Panek, możesz mieć ten igłowy, ale sobie weź ten celownik laserowy. Tu też jest igła i tu jest igła. Ty sobie weź taki i błyskowy granat.
Łowco, a Wojtek Piątek, Oses sobie weźmie apteczkę i celownik. Nie wiem, czy nie lepsze, żeby rekruci mieli granaty, no bo przy ich celowaniu może być problem. W sumie mam ile? Dwa błyskowe. Może wystarczą na Outsidera. Trochę celowników. Myślę, że jesteśmy gotowi. W sumie czterech rekrutów. Riparian. Tak. Jeszcze wrócił Kamil Kowalski do pełnej służby podczas tej misji.
I ląduję.
Nasz kolejny cel znajduje się w Niemczech.
Te Niemcy strasznie duże są w tej grze.
UFO spadło na gęsto zaludniony teren miejski. Musimy wkroczyć i zabezpieczyć okolice, zanim ludzie wpadną w panikę.
Mhm. Gęsto zaludniony teren miejski wygląda... Aha, czyli to jest taka wioska jakby. Trochę krajobraz ze Szkocji, czyli drzewa i takie... To jest las, nie jakiś ten. O, będzie melt. Fajnie. Ciekawe, ile kasy dostaniemy za odzyskane komputery i napęd. Gdzie gęsto zaludniony teren miejski? O, ty chyba miasta nie widziałeś, Bedford, nigdy na oczy.
Centrala, tu Wielkie Niebo. Brak nieprzyjacielskich kontaktów po drodze do miejsca katastrofy. Uderzeniowy 1 gotowy do zabezpieczenia okrętu.
Rozumiem, Wielkie Niebo. Uderzeniowy 1 może podjąć próbę wejścia.
Duża mapa, niedobrze. Bardzo ciężko będzie wziąć meld na niej zdobyć cały.
Ruszam do celu. Przeciwnik!
Okej, dwa sektoidy. No, jeden się ustawił bardzo mocno, ten tutaj. Bardzo mocno w sensie za pełną osłoną. A ten, który ma... Ha. Stąd go raczej nie będziesz widziała. Tu nie ma nie. Tu jest pełna osłona? O, widzicie. Ciekawe, czy Teresa by stąd mogła strzelić. Gdzie jest Renata? Renia. Podbiegnij tu.
Zaraz tam będę.
Ciekawe, czy będziesz go widziała. Widzisz go? 68. No to powinnaś go załatwić. Ach, przeżył. Jakby miał tylko 3, to już by było po nim.
Okej. Okej. Kurde, tak. Ja mam tu w ogóle pełnych osłon. Jak na złość. Sara nie. To wolałbym, żeby się tutaj ruszyła Teresa. Aha, nie dobiegnie. Tu. Jakby dobiegła do tego drzewa, byłoby idealnie. No ale nie dobiegnie. Bartek, ryzykujemy? Dobra, zaryzykuj.
Już biegnę.
Ryzyko jest pod tym względem, że ten tutaj ma teraz, może go sflankować bardzo łatwo. Ma 32%. Nie wiem, czy to nie było zbyt pochopny ruch. No ale muszę gdzieś poszukać jakichś osłon.
Zaraz tam będę.
Jakichkolwiek. Tu jest 47%. Teoretycznie będę mógł do niego tam spróbować strzelić.
Już tam idę.
Sara tutaj. Mogłem to odwrotnie zrobić. Teresę ustawić tutaj, gdzie Sarę, a Sarę tutaj gdzie Teresę, bo Teresa mogłaby wtedy w następnej kolejce dwa razy strzelić. No, jakieś takie drobne błędy mi się wkradają do mojej strategii.
Tak jest.
Dobra, 47%. A jakbyście go zabili, byłoby genialnie.
Cel nadal stoi.
Na razie nie trafiacie. No właśnie.
Cel nie został trafiony.
A ty sobie kucnij. A tutaj może Overwatch, żeby nie próbował flankować.
Rozkaz! Wypatruję wrogów.
O, wychodzi. Pewnie się nadział na Overwatcha. Ach, udało mu się.
Cel nadal stoi!
Udało mu się przejść.
Jestem pod ostrzałem!
Dobra, na szczęście nie zniszczył drzewa. Ten drugi, co on robi? Przechodzi tu i kucnięcie. Teraz może dwa razy strzelić, ale to jest troszeczkę... Dobra, tu jest granat igłowy, więc mógłbym podbiec tutaj.
Już się za to biorę.
Rzucić granat dla tego, co się kucnął. Dokładnie tak.
Żryj, złamasie!
On jest kucnięty, więc ciężko by było go trafić w konwencjonalny sposób. Musielibyśmy go sflankować. A tu mamy 100% pewności, że go ubijemy.
Nadal nie widzę meldu.
Ruszam.
Dobra, Renia się może zbliżyć. Stąd go widzi nawet, 30%. Łowca.
Jestem w drodze.
Podbiegnij tutaj, stąd go powinieneś ładnie zestrzelić. Powinno być około 50%. Dokładnie 51%. No to po nim. Ach. Ach.
Oj, kiepsko!
No, kiepsko, kiepsko. Tylko stąd widzisz 25%.
Już się za to biorę.
Dobra, podbiegnij tutaj. Ty podbiegnij, Sara, tutaj.
Tak jest.
Mam nadzieję, że nikogo więcej nie zobaczycie. Nie zobaczyłaś. 74%. Dobra. To pierwszy próbuje Wojtek Piątek. Drugi strzał. Na Overwatchu go nie trafiłeś. A tym razem też go nie trafiasz.
Cholera, pudło!
W razie czego mamy granat igłowy, więc możesz spróbować też do niego, Sara, strzelić. No dobra.
Wróg zlikwidowany.
Za 6. No, tym razem krytycznie. Okej.
Już tam idę.
Polecimy dalej. Przeładuj.
Mogę siać. Możemy grzać.
Tutaj też przeładujmy. Wolę mieć pełno amunicji niż Overwatcha ustawić. Usłyszymy meld skądś? Nie. Nie wiem, w którą stronę mam po ten meld iść w ogóle. Sara, wybiegnij tutaj na górę. Zobacz, czy stąd coś będziesz widziała.
Jestem w drodze.
Może akurat jakiś meld w oddali. Nie. Tu jest pusto. Tu jest pusto. Pusto. O dobra, taka ogromna mapa i nigdzie meldu nie można, na niej nie widać. Ale tam widać pozostałości od statku, te widzicie tutaj u góry.
Jestem w drodze.
Renia tutaj. Łowca tu.
Ruszam. Przyjąłem.
Nie wiem, tak podejrzewam, że koło siódemki możemy mieć na tej misji przeciwników.
Zaraz będę na miejscu.
Tak jest, dowódco.
Więc luzik.
Rozkaz wypatruję wrogów.
No chodźcie, brudasy.
Aj.
Będzie się działo.
Nie, przeskoczyło mi.
Gotów do akcji.
Rozkaz wypatruje wrogów.
O tak!
Tutaj chciałem przeładować, tak żeby wszyscy mieli full amunicji. Dobra, słychać kolejnych.
Zamknąć gęby. Coś tu jest.
O, mamy sektoidy z boku, które nas próbują flankować. I kolejne sektoidy.
Widzę gnojów!
Dobra, jednego, który wypatrzył. Panek go wypatrzył, ale Panek najczęściej był snajperem i widzę, że na razie mu to daleko brakuje. A w tamtą stronę jest też melt. Dobrze by było jedną stronę wyczyścić teraz. Daleko są ci z tej drugiej strony, z tej... A, w ogóle ich nie widać. Ty niestety nikogo nie widzisz. Słoneczko widzi jednego. Ciekawe, czy stąd też będziesz widziała.
Okej.
O, nawet jednego flankujesz. A zaryzykuj do niego strzałem.
Trup nieboszczyk.
Super. Tutaj sobie nie przeładowałem broni, niestety. No dobrze. Jaki jest zasięg granata? Całkiem spory ma zasięg granata. Ciekawe, czy stąd jest szansa, żebyś dorzuciła.
Zaraz tam będę.
A niestety jednak brakuje troszkę. Tu już granata nie mam. Tutaj też nie mam granata. Tu jest granat, ale ci z lewej strony są niebezpieczeństwem. Czy bardzo bym chciał ich teraz wykończyć w tej turze. Jaki masz zasięg tego granata? Tam brakuje jakieś raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, koło 6 kratek. Dobra, czyli jeżeli podbiegnę tu,
Ruszam do celu.
teoretycznie powinniśmy łowcą mieć możliwość dorzucenia do niego tego granata. Dobra, masz, ale brakuje odrobinki, żebyś rzucił tak, jak ja bym chciał. Bo tu możesz mu tylko zadać 3 obrażenia. Dobra, ale próbujemy.
Łap!
Zaryzykujmy. Jakbyś go zabił, to by byłoby genialnie. Dobra, 2 obrażenia.
Bartek, ty już nie masz granata. O kurde. Nie mówcie, że tak zaryzykowałem. No i teraz to się może zemścić.
Przechodzę na pozycję.
Bo sobie nie policzyłem, że już nie mam kolejnego żołnierza z granatem. Musisz go zabić. No właśnie.
Chyba zacznę ich podliczać.
Musiałaś go zabić, zabiłaś. Na ciebie to po prostu można liczyć.
Okej.
Wojtek stanie w tą stronę.
Wyznaczam strefę ogniową.
Będzie się rozglądał. Nasz infantry
Już się za to biorę.
podbiegnie tutaj. A panek podbiegnie tutaj.
Okej.
I również będzie się rozglądał.
Wyznaczam strefę ogniową.
O właśnie, liczyłem na to, że oni go wypatrzą. Tylko że zabiją.
Co za gówno!
Ale tutaj nie stanie. O kurde, taki odkryty został?
Wzięli mnie na cel!
Trochę dziwne to zachowanie. Dobra. Jeden jest i drugi się tak ustawili, że łatwo będzie ich sflankować. Z tym, że tamten z lewej strony nie wiadomo, czy nie jest na Overwatchu. Bo Bartek, spróbuj do niego strzelić. O właśnie.
Czerwona kartka.
Gorszy jest ten po lewej stronie. Bo ten po lewej stronie, on jest w tym momencie gdzieś w tym miejscu. Tutaj widziałem po wodzie, że się zbliżał. Pytanie jest tylko, czy jeżeli ja się ruszę tu, czy się nie nadzieję na jakiegoś Overwatcha. Nie mam scouta, żeby tego sprawdzić. Wojtek Piątek nie jest również dobrym żołnierzem, żeby to sprawdzać. Najlepszym żołnierzem byłaby Sara. Wiem, że to jest mój medyk, ale ona ma 6 życia.
Ruszam do celu.
W razie czego by mogła przeżyć.
Wyznaczam strefę ogniową.
Rozkaz! Wypatruję wrogów.
Ty też masz 6 życia, ale tam nie dobiegniesz.
Już tam idę. Zajmuję pozycję obronną.
Przeładuj.
Już biegnę.
Teresa się tutaj wysunie. Została nam jeszcze Renia Zimek, która musi się troszkę zbliżyć do akcji.
Tak jest, wykonuję.
No i dobra, zobaczymy, co ten ostatni sektoid zrobi. Jest, idzie. Ajajaj, Sara, szkoda, że spudłowałaś. Miałeś go ładnie wysuniętego. Wojtek Piątek? No właśnie, to są rekruci. To jest to, jak się bierze rekrutów na misję.
Pan Bóg kulę poniósł.
Okej. Tylko że się teraz nam troszkę, koleżko, wystawiłeś.
Tak jest, dowódco.
Wojtek Piątego w tym momencie flankuje. Wojtek, nie zabiłeś nikogo, to sobie zabij kogoś. No okej.
Nie mam jak się bronić! Chybiłem gnoja!
To było troszkę dziwne. Sara to jest już doświadczony żołnierz. Chciałbym, żeby rekruci coś zabili. Łowco, ty będzie coś pisał, że zabiłeś kogoś? Nie, ty nic nie piszesz, czy zabiłeś, czy nie zabiłeś. Dobra.
Widzę wszystko.
Damy ci szansę. O, powinieneś spokojnie go zabić.
Czerwona kartka.
Bardzo dobrze. Tu jest statek obcych już. Ciekawe, gdzie jest Melt. To jest pytanie. Bo go gdzieś z tej strony słyszałem.
Ruszam.
Biegnij tu. Mam nadzieję, że nic nie aktywujesz. Nie. Przeładuj.
Przeładowana.
Tam już chyba nie powinniśmy mieć więcej sektoidów. W teorii. W praktyce się okaże. Jednakże
Przechodzę na pozycję.
musimy tu kogoś zostawić na Overwatchu z tej strony.
Zaraz tam będę.
Na przykład Teresa.
To jest broń w pogotowiu.
Tak jest, dowódco.
Ale chyba tylko dwóch było. Więc
Prujemy.
tu przeładujemy.
Sypiemy dalej.
Tu przeładujemy. Idziemy dalej. No dobra. Chyba było ich tylko dwóch, bo nic nie było słychać z tej strony. Zbliżmy się do tego statku.
Przyjąłem.
Stąd nic nie widzę.
Jestem w drodze.
Uff, tu też nic nie zauważyłem. Choć powiem wam, że tego ruchu się troszkę bałem.
Rozkaz pędzę.
Teresę musimy przetransportować jak najszybciej w tamtą stronę.
Biegnę.
A Renata tu ma spore szanse, że...
Idę.
Okej.
Już się za to biorę.
A Wojtek Piątek musi przeładować, bo nie ma w ogóle nic amunicji.
Przeładowany!
Trochę rekruci się w tej misji średnio
Wypatruję wroga.
Rozkaz wypatruje wrogów.
sprawują.
Wypatruję wroga.
Ale przynajmniej chyba łowcę zabił.
Już tam idę.
Dobra.
Już tam idę.
Czy Sara kogoś stąd wypaczy?
Przeciwnik.
O, wypaczyła.
Chyba mamy złe odczyty. Gdyby się zgadzały, to mielibyśmy do czynienia z istotą składającą się niemal z samej energii.
Kto ma granaty błyskowe? Tu jest granat błyskowy. Aha, tylko ty możesz go stąd sflankować, więc... Czy ktoś jeszcze ma granat błyskowy? Tu jest granat błyskowy, ale użycie go mogłoby być bardzo ryzykowne. Tobie brakuje jednej kratki, żeby tam dobiec, tobie też.
Tak jest, dowódco.
Aha, ale ty nie flankujesz go, więc rzucisz granat błyskowy z tego miejsca. Dobrze. On prawdopodobnie jest sam, więc nie musimy się strasznie jakoś bać tego, co on zrobi. Podbiegłbym sobie tutaj, bo on jest zdezorientowany, ale jeżeli sobie wymyśli na przykład podbiec tutaj, co by było głupie, to mógłbym je trafić. Więc bezpieczniej chyba będzie tutaj się ustawić.
Rozkaz!
Tutaj sobie włączmy celność.
Gazu.
Teresa tutaj.
Okej.
Panek tutaj. Renata tutaj będzie bezpieczna najbardziej.
Okej.
Panek sobie niech kucnie. Zobaczymy, co on wykombinuje. Próbuję strzelać, choć to było pewne, że nie trafi.
O cholera!
Dobra. Panek tam może wbiec do środka. Super. Ty go ładnie flankujesz, więc spróbuj. Ledwo 3. Okej. Jeszcze ktoś musi tam podbiec i strzelić. Ty, Martin, możesz podbiec i strzelić, raczej go nie powinieneś zabić, ponieważ on ma 7 życia.
Jestem w drodze. Cel zlikwidowany.
Wszystkie cele misji zrealizowane.
Dobra. Trzeba było pankiem podbiec. Myślałem, że trafisz za 6 i panek sobie go podbiegnie tam do środka i wykończy. Ale łowca jak to łowca. Dwa krytyczne strzały i pewny awans. Boję się, że Bartek może nie mieć awansu, chyba że ten granat on rzucał.
Wzorowa robota. Miejmy nadzieję, że wszystkie operacje pójdą równie gładko.
O, wszyscy mają. Sara tylko nie ma. Ale Sarę oszczędzaliśmy.
Okej. Cut, bardzo fajna umiejętność. Ogień osłonowy też jest fajny i ogień osłonowy jest po tyle fajny. Nie wiem, czemu ja tego nie mam, bo z tego, co widziałem na zdjęciach, to tutaj u góry, w niektórych częściach dodatku u Amerykanów jest jeszcze napisane, co dają te nasze umiejętności. W ogóle jest takie drzewko, jak wejdziecie na encyklopedię XCOM, gdy wam się nudziło, wpiszcie sobie XCOM Long War Wiki. Ona jest po angielsku ta encyklopedia, ale tam można bardzo dużo ciekawych rzeczy wyczytać. I tam macie wszystkie te skille rozpisane, co one robią i co one dają. Na przykład to daje plus 5 do celności. To daje plus 10 do celności, jeżeli ktoś ma 50 zdrowia, ale nie zwiększa celności ogółem. A to zwiększa celność ogółem. Never panic, to nie trzeba tłumaczyć. Chyba sobie wezmę tą celność. Patrzcie, 74. No to jest jednak duże. Jeszcze wola rośnie. Więc jest lepsze od tego chyba kata w tym wypadku. Panek był zawsze naszym snajperem, może niech tak też zostanie. Trzech snajperów nam wystarczy, resztę bym chyba chciał skopów. Tym bardziej, że łowca może być skopem, więc łowca niech zostanie naszym scoutem. Renia. Renia jest całkiem niezłym strzelcem, więc może niech zostanie sanitariuszem, a nie granadierem. Choć granadier też by, jakby został saperem, przy jej celności to była bardzo groźny żołnierz, ale z drugiej strony sanitariusz, a ona jest wolna. Może weźmie jej granaty. Albo jeszcze inaczej. Weźmy jej inną klasę w ogóle. Tak jest. No na przykład popatrzcie, to trafienie, czyli infantry, przy takiej celności jak ona ma, 79, gdzie ona będzie miała prawie 100, a będzie mogła strzelać dwa razy. No, może być mocne, może być w przyszłości bardzo, bardzo mocne. Wojtek Piątek. Infantry ich już mamy kilku, może weźmy sobie Assaulta, tym bardziej, że ty nie grzeszysz z celnością. No już troszeczkę lepiej, ale i tak jeszcze jest mało. Dwa komputery uszkodzone i źródło zasilania to jest 60, które możemy sobie teraz wymienić na gotówkę. Który jest dzień? Do rady nam zostało 15 dni, a do końca Argentyny Do końca Argentyny nam zostało tych dni 23, tak? No to nie, no to nawet jak czekamy do końca, to powinniśmy to zdążyć zrobić. Więc na razie się nie będę z tym spieszył, te 15 dni wytrzymam. Ciekawy jestem, czy ten drugi nasz... Tak, awansował na lieutenanta. To świetnie. To oznacza, że będziemy mogli tego naszego jednego z lieutenantów przenieść do Ameryki Południowej. Myślę, że Dusty Shepard pójdzie sobie do Ameryki Południowej, a Mangler zostanie w Europie. T-Rex będzie tam też. Okej, dobra, to tyle w tym odcinku. Jak na razie idzie nam całkiem, całkiem przyjemnie, no bo nie wiem, to chyba szósty, siódmy odcinek. Nie straciliśmy jeszcze nikogo, odpukać. Troszkę awansów nam już poszło. Zresztą zobaczcie na żołnierzy. No, kilku już mamy żołnierzy. Kilku jeszcze rannych jest, którzy za niedługo wrócą. Moi kaprale wrócą. No nie jest źle. Na następną misję pewnie też bym chciał wypuścić jakichś żółtodziobów, żeby się trochę poawansowali. Żebym później miał w czym wybierać. Dwóch kaprali infantry, to jest moc, to jest moc. Dobra, już was nie zanudzam. Trzymajcie się, jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie o lajknięciu i proszę o komentarz, bo czekam na wasze komentarze, jak zawsze.